Fujifilm X-Half, X połów, bo ja słyszę te wszystkie hejty, stękania, te wszystkie wasze ojojki. Wiecie, w tym naszym pięknym świecie tych wszystkich wyśrubowanych specyfikacji, ogromnych matrycy, osiem K, szesnaście K, milion klatek, ci wpadają i robią wam pół matrycy w pionie. Ej, jak? Po co? A dlaczego? A komu to jest potrzebne? Film Camera Mode. Ustawiacie sobie rolkę trzydzieści sześć klatek i nie widzicie, co robicie. Pstrykacie, ale nie macie podglądu. Więc dopiero w momencie, kiedy przyjdziecie do domu i wywołacie to w specjalnej apce, to zobaczycie, co wam wyszło. To jest coś, co użytkownicy wszystkich analogowych aparatów znają. Taka nutka niepewności, ten suspens, nie? Do tego Fujifilm zawsze ma dla was, słuchajcie, piękne symulacje kliszy. To jest coś, czego, sorry memory, tam przyszedłem ostatnio na Fuji, nie doświadczycie w żadnym innym aparacie. Możecie grzebać w tych presetach, dociągać je z internetu, ale naprawdę Fuji robi to dobrze. I w przypadku tego absolutnie dziwnego aparatu robi to naprawdę dobrze. To jest zupełnie inny feeling, zupełnie inna droga fotografowania. W tym pięknym, perfekcyjnym świecie podarujcie sobie chwilę takiego czegoś innego niż wszyscy dookoła wam oferują, nie? Nie jest to tanie, ok? osiemset pięćdziesiąt dolców na nasze to będzie jakieś cztery kafle, nie? Więc gdybyście się bali, że faktycznie ten X-Half wam gdzieś spadnie, cały rok Rentalify Care ubezpieczy wam go za sto sześćdziesiąt złotych. I macie spokój ducha, możecie go brać wszędzie, możecie z nim jeździć wszędzie, czego wam bardzo polecam.